Dzień dobry. Aplikacja Pierwsza Pomoc została stworzona przez sieć Plus. Jest do ściągnięcia, jest umieszczona na naszej stronie internetowej www.plus.pl. Wszyscy abonenci sieci Plus mogą otrzymać i ściągnąć ją sobie za darmo z tej strony. Natomiast pozostali użytkownicy telefonii komórkowej mogą otrzymać taką aplikację za pomocą Bluetootha. Ta aplikacja jest promowana na wszelkich naszych eventach, typu mecze siatkówki, typu współpraca z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy.
Jestem bardzo zadowolony z tego wyróżnienia, bo z reguły to jest tak, że Centrum Monitoringu Wolności Prasy Stowarzyszenia Dziennikarzy Polskich zajmuje się innymi ludźmi i problemami innych ludzi, więc z reguły to inni są w centrum jakby naszej uwagi, a my ich właściwie staramy się im jakoś pomóc, ich obsługiwać. Dzisiaj to my byliśmy głównym bohaterem, ktoś dostrzegł naszą aktywność, jestem z tego bardzo zadowolony. No i mogę jeszcze powiedzieć to, co powiedziałem w trakcie gali, że naprawdę wolna prasa, wolne, silne media i niezależne media, które dzisiaj mają coraz więcej kłopotów, zarówno na gruncie prawnym, jak i na gruncie ekonomicznym, są tak naprawdę gwarantem i kluczem także do bezpiecznej wymiany finansowej i do wolnego rynku i do sprawnie funkcjonującego biznesu.